Ta mgła. Jebana mgła. Czuję, jakby wdzierała się w głąb mego umysłu. Już dalej sam sobie nie poradzę. Gdzie do cholery jest Hank? Drake! Drake! Znajdź kurwa Hanka! Na co czekasz? Idź! Ta mgła.
Hank?
Jebana.
Gdzie do cholery jesteś?
Ta mgła.
Hank! Gdzie do cholery jesteś?
Jebana. Te zwłoki już cuchną. Chyba nie powinienem ich tu trzymać. Choć mam wrażenie, że niektóre z nich wciąż się ruszają. W oddali widzę żagle powoli nadciągającej śmierci. Niech przyjdzie i zmierzy się ze mną, zamiast zabierać mi moich ludzi. Chcesz się bawić i cieszyć naszą niedolą?
Daniel, błagam.
Nie mamy już wody ani jedzenia. Zostało nam tylko to. Spróbuj, zrobi ci się ciepło i przyjemnie. Możesz na chwilę zasnąć, lecz to będzie przyjemny sen.
Statek na horyzoncie!
Ognia! Rozwali!
Pamiętasz tę piękną kucharkę z knajpy na Antigui?
Drake mówił, że to była jego pierwsza i jedyna miłość. Co się z nią stało? Ktoś ją zaszlachtował. A co z Drake'em? Kto mu sprawił tę opaskę na oko?
Jeden z piratów nazywany Czarnym Dymem.
On nie tylko potrafił się wyrwać śmierci. On był.
Chłopaki, a nasza pierwsza wspólna wyprawa? Żartujesz sobie? To był koszmar.
Ten sen miał być przyjemny?
A nie był?